Marzeniem Yunjae, które zawsze powtarzał swojej mamie, było bycie normalnym, ponieważ każda nauczycielka i jak znajomy wszyscy mówili, że on nie jest normalny, on jest inny. Cześć, dzisiaj chciałabym opowiedzieć o książce Almond, Ten, który nie czuł. Autorką jest Won-pyung Sohn. Jest ona Koreanką. Jest to jej pierwsza i jak na razie jedyna książka. W początku nie byłam przekonana, ponieważ autorki nie znałam, nie wiedziałam, jak pisze, nie wiedziałam, czego mogę się po niej spodziewać, ale sięgnęłam po nią, ponieważ jest ona bardzo bliska moim zainteresowaniom. Ja się bardzo interesuję nie tylko samą Koreą, jak i Azją. To jeszcze do tego bardzo mnie właśnie zaciekawiła sama nazwa choroby aleksytymia, jak i to, że jak można funkcjonować jako ta osoba, która nie czuje, która nie ma tego, co ja mam na co dzień. Książka opowiada o chłopcu, który ma na imię Yunjae. Choruje on na aleksytymię, czyli jest to choroba, przez którą w najprostszy sposób nie wiesz, czym są uczucia. Nie wiesz, czym jest radość, czym jest smutek, nie umiesz się uśmiechnąć ani zapłakać. I w dorastaniu z tą chorobą pomagała mu mama i babcia, które od samego przedszkola, od momentu, kiedy Yunjae poszedł do przedszkola, pomagały mu, starały mu się wytłumaczyć, czym są, można powiedzieć, emocje, jak i jak można powiedzieć, je opisać, chociaż było im bardzo trudno. Marzeniem Yunjae, które zawsze powtarzał swojej mamie, było bycie normalnym, ponieważ każda nauczycielka i jak znajomy wszyscy mówili, że on nie jest normalny, on jest inny. Niestety Yunjae w wieku 16 lat przez brutalne morderstwo podczas swoich urodzin stracił matkę i babcię i potem poszedł do szkoły, poszedł do normalnej, to nie była żadna specjalna szkoła. Poznał tam swojego nowego kolegę, który miał na imię Gun. I akurat Gun był zupełnym przeciwieństwem Yunjae, ponieważ był nadpobudliwy, mogę nawet powiedzieć, że był agresywny. Bardzo nie lubił Yunjae, znęcał się nad nim właśnie przez to, że był inny, nazywał go dziwadłem, ale po jakimś czasie zainteresował się nim, dlatego że właśnie on był inny, dlatego że nie był taki jak wszyscy inni. Gun stwierdził, że no po prostu będzie z nim rozmawiał. I dzięki temu Yunjae zyskał nowego przyjaciela, który chociaż czasami zupełnie inaczej reagował zdecydowanie niż on, jak i też inni ludzie, to po prostu tolerował go, bardzo lubił z nim spędzać czas, czekał, jak Gun przyjdzie do niego i z nim porozmawia. Największą wartością w tej książce mi się wydaje, że jest siła przyjaźni i to, że niezależnie od tego, kim jest osoba, z którą się przyjaźnimy, da się z taką osobą przyjaźnić i nawet jeżeli ona będzie totalnym przeciwieństwem. Chociaż też jest taka zasada, że najlepsi przyjaciele to są totalne przeciwieństwa. Też taką Bardzo ważną rzeczą w tej książce jest empatia, właśnie zrozumienie innych ludzi. Ten tak zwany też los, który niestety obdarzył Yunjae tą chorobą. Dzięki temu wynagrodził mu jego najlepszym przyjacielem, z którym po prostu Yunjae siedział i spędzał całe dnie. I chyba taką najważniejszą rzeczą dla mnie w tej książce jest to, że no, niezależnie od sytuacji, jeżeli jest się wytrwałym w tym, co się robi, to naprawdę doprowadzi to do skutków, które zmienią całe nasze życie.